Siemaneczko widzu, witam Cię na C S G O Skinsie. Pierwsza linijka w opisie, kod Dex dwa dwa. Nowym użytkownikom daję to dwa złote dziesięć bonusu, starym i nowym użytkownikom to jest dziesięć procent do wpłat, więc naprawdę zachęcam. Nowym użytkownikom to jest skrzynka i dwa złote, więc naprawdę zapraszam. Tutaj proszę bardzo o tej, niestety konkurs, o tej konkursik, poprzednie dwa odcinki, więc warto zobaczyć. Koska, tysiąc pięćset złotych. Warto wpłacać, wystarczy dwie dyszki wpłacić, można wygrać im więcej. Im więcej, tym lepiej, więc naprawdę warto tutaj, okej, tutaj wygrał kolega. No tutaj właśnie tutaj było blisko, żeby on wygrał. No więc tutaj te konkursy to polecam w sumie lada moment teraz. Okej. Okej, ja bym się tutaj dołączył, to wygląda ciekawie. No i ta koska może z tego polecieć, a w sumie wylotuje najtańsza koska. No to i w sumie to jest profit. No okej, no to jak nie chcecie, to ja tutaj robię sobie taką samą skrzyneczkę. Oj, nie tak. Yy, najtańsza jaka jest? Gdzie jest najtańsza? No i nie wiem, jaka to była skrzynka. Kurczaczki. Dobra, to ja po prostu sobie sam porobię skrzyneczki. Okej, recoil, kilowatt, galerii. Pyk. I rewolki ona walniemy. O, i frakter. Fracture. Fractura może ze trzy. No i na trzy osoby. Underdog, underdog. Liczę na to, że boty dropią koski, nie ja. No i właśnie, i w sumie myślę, że takie sto, ile to jest? Po, po pięć procent, no po pięć procent na kosę, nie? Myślę, że taka skrzynka, no ta może nie akurat, ale no, no, no fajnie. Fajnie, że ja dropię kosę za... Nie. trzydzieści, nie? No to jest przykre, ale taki fracture za sto czterdzieści złotych, gdzie masz tam kostkę za pięćset złotych, myślę, że mega spoko, serio, jakby. Naprawdę, ten fracture mi się wydaje, że jest mega spoko pomysłem w sumie. sto czterdzieści złotych. O, właśnie teraz będą lecieć, okej. No okej, tutaj nic. Okay. A, dropię X M, okej, za stówkę. Tutaj właśnie kostkę i no, i, no i tysiąc pięćset złotych. Ej, myślę, że taki fracture, ale na szerka byłby spoko, okej. To ja może zrobię, okej, no ładnie kolega wygrał, ładnie, ładnie. E, wywalamy to wszystko, fracture'ki. No i tak w sumie załóżmy dziesięć. Na share, na trzy osoby, stać nas, stać nas, okej. I zrobimy teraz tak, że po prostu, no po prostu wy jakby robicie to, nie? Płacicie to sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt złotych i sobie robicie takiego szerka na trzy osoby, załóżmy, nie? I nie mówię, że akurat teraz, czy zaraz, tylko akurat któreś z tych, nie? I zobaczymy, jakby to wyszło. Okej, tutaj strata murowana. Tutaj, no tutaj nie najgorzej jeszcze, tak jakoś to da się coś z tego zrobić. Tutaj też. Nie, tutaj lipie, lipnie już.
Ale w ogóle, że Printstream nie chce dropnąć ani nic takiego, to jest taki trochę Liptonek. Okej, Legion Anubisa daje. To już tak wiecie, to już jak to dropnie, to już tak jeszcze przy, może przymknąć oko w sumie. O, i właśnie, na przykład wy otwieracie, wejście na szerkę i akurat dropi koledze takie coś, nie? <coughs> No ja bym się cieszył, nie? Płacę sto pięćdziesiąt, a wychodzę z tysiakiem prawie, no. Tysiak na trzy, no to tysiak, nie? No wiecie, o co chodzi. Więc no takie, no i akurat to jest jakieś, no jeden na dziesięć bitew, nie? jeden na dziesięć bitew, gdzie takie, wiecie, o co chodzi. Czyli co dziesiątą bitwę wypada ta koska, nie? Więc w sumie spoko. Wiecie, o co chodzi? Myślę, że spoko. W sumie możemy zrobić jeszcze raz takie coś na cztery osóbki. Myślę, że to spoko ogólnie będzie wychodzić, nie? Na cztery osóbki to więcej osób do podzielenia, ale większe, więcej kos powinno polecieć. Więcej kos powinno polecieć, nie? No, Print Streamek dropi to już się tak można przymknąć troszkę oko. Tą pierwszą. Druga. O! Print Streamek koska, nie? No i co? No i takie dwa pięćset do podziału na cztery osoby to jest po, z Print Streamem to to jest siedemset złotych. A płacicie sto czterdzieści. Ale opłaca się bardziej na dwie, trzy osoby, tylko mniejsze szanse, że coś traficie, nie? Ale tak się bardziej opłaca. No to żeby ta bitwa się zwróciła, trzeba sześć tysięcy mieć, tak? Bo to się podzieli, ok, sześć tysięcy trzysta i jeszcze jeden jakiś specjalny item na tych pięć i pół procent myślę. Byłoby spoko. O, już myślałem, że wyleci tutaj to, ale niestety nie. Ale, no i właśnie, raz na te dziesięć tych siądzie ta kostka, raz na te dziesięć, czyli po prostu jak robicie to, to trzeba po prostu mieć farta. Mieć farta, aby akurat wam dropnęła ta kostka, nie? Ale to jest sto czterdzieści złotych w sumie, nie? O. U! czterdzieści tysięcy punktów. Co mogę kupić za czterdzieści tysięcy? czterysta tysięcy, tak? Jezu, Nawajew! Ja cię kręcę, mam pół do... Co tu się stanęło? Wow. A jestem w ogóle w najlepszych słodyczach teraz może? Nie, nie jestem. Nie no, powinienem być. Dostałem aż czterysta tych, halo. A ja nie wiem czemu, no. Ale no spo-, o, tutaj sobie dołączymy, fajnie będzie. Myślę, o, fajnie będzie. Sześć dyszek akurat takich. Okej, i to jest w sumie już profit. To jest już w sumie murowany profit. To jest już murowany profit. Jezu, kocham to. To jest murowany profit. Fajnie, fajnie. Niech teraz dropnie coś fajnego. Ej, jakby tu teraz kosa wyleciała na tym jednym czwartym procencie, to bym chyba płakał ze szczęścia, naprawdę, bo ta skrzynka zamówienia siedem złotych kosztuje, ale spoko wychodzi, spoko wychodzi. Dobra, no, murowany profit. Także dzięki wielkie za odcinek. Siemano.